Dzień dobry Państwu. Witam Was bardzo serdecznie z wsi spokojnej, wsi wesołej. Proszę Państwa, ale w naszym pięknym kraju wcale tak wesoło nie jest i nie będzie. Niestety mamy nowego głównego inspektora sanitarnego, który już zapowiedział mocne dokręcanie śruby świadomym rodzicom, którzy nie chcą igłować swoich dzieci. Już media mainstreamowe piszą, że z bazy PESEL teraz będą czerpać dane o dzieciach, których rodzice nie zaszczepili się. Proszę Państwa, będą wysokie kary i mandaty. Tak piszą media mainstreamowe, co niedawno opublikowałem. Proszę Państwa, natomiast jest na to sposób. Tym sposobem jest abonament. Jest to najtańszy sposób zwalczania obowiązku, tak zwanego obowiązku szczepień. Wygląda to w ten sposób. Płacisz raz, a ochronę przed grzywnami, egzekucją, upomnieniami i innymi cudami, przymusem masz do 19 roku życia dziecka. Płacisz tylko raz. Nieważne, czy wzrośnie inflacja i tak dalej, ta cena jest stała. Płacisz tylko raz i do 19 roku życia. To jest umowa na wiele lat i to się strasznie opłaca, bo ta cena nie jest wysoka, a dzisiaj mamy, teraz w ten weekend mamy jeszcze specjalną promocję. Także proszę Państwa, jest zniżka. Całe 1000 zł zniżki jest. Także proszę Państwa, warto, opłaca się. Opłaca się mieć to z góry, niż, proszę Państwa, czekać, aż kara z sanepidu przyjdzie, bo ona przychodzi, proszę Państwa, jak grom z jasnego nieba. To nie jest tak, że oni tam zapowiadają jakieś takie pie, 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 tylko po prostu puk i koniec, blokada na koncie. Także proszę Państwa, lepiej teraz niż później, bo proszę Państwa, niestety, ale później te ceny, nie tylko się promocja skończy, ale i ceny będą wyższe, no bo wiadomo, inflacja galopuje i tak dalej. Także proszę Państwa, główny inspektor sanitarny nowy to jest zagrożenie dla świadomych rodziców. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Pozdrawiam.